Ruch całego układu będzie się odbywał pod wpływem ciężarów mas wiszących, czyli pod wpływem Q4 i Q5. Otóż masy Q4 i Q5 za pomocą nici oddziaływują na siebie siłami napięcia tej nici N4 i minus N4. Analogicznie masy M3 i M4 oddziaływują na siebie siłami napięcia tej nici N3 i minus N3. To samo masy M2 i M3 i to samo masy M1 i M2. Piszemy dynamiczne równania ruchu. Masy M1, masy M2, masy M3, M4 i M5. W tym momencie zakończyła się analiza fizyczna. Mamy układ aż 5 równań do rozwiązania. Rozwiązanie jest banalnie proste, bo zobacz, jeśli dodam stronami wszystkie 5 równań, to z lewej strony, z prawej strony znikną wszystkie napięcia, zostanie M4 plus M5. Z lewej zaś wyciągam przed nawias przyspieszenie, a w nawiasie mam sumę mas. Wyznaczam to przyspieszenie, znajduję 6 metrów na sekundę kwadrat. Mając przyspieszenie idę do pierwszego równania, znajduję N1. Mając N1 i przyspieszenie idę do drugiego równania, wyznaczam N2. Mając N2 idę do równania trzeciego, podstawiam przyspieszenie również, wyznaczam N3, a potem idę do ostatniego równania i wyznaczam N4. Względem nieinercjalnego układu odniesienia już klasyczna formułka, występują te same siły, które występują w układzie inercjalnym. Oprócz tego względem nieinercjalnego układu odniesienia, którym jest układ poruszający się, każde z tych ciał pozostaje w spoczynku. W związku z powyższym na każde z tych ciał działa taka siła bezwładności, że wypadkowa tych sił działających na każdą z nich jest równa 0. Piszemy warunki równowagi sił pierwszej masy, drugiej masy, trzeciej, czwartej i piątej. Następnie zastępujemy wzory na siły bezwładności iloczynem masy danego ciała i przyspieszenia układu, bo każda siła bezwładności to iloczyn masy i przyspieszenia układu. Zwrot tylko ona ma przeciwny do zwrotu siły powodującej przyspieszenie układu.
Zatem pierwsze równanie będziemy mieli M1A równa się N1. Tu pojawi się M2A, tu M3A, tu M4A i tu M5A. Porównaj tych pięć równań z równaniami na początku w rozważaniach w układzie inercjalnym. To są te same równania. No to skoro rozwiązaliśmy je w inercjalnym układzie, to już drugi raz tego robić nie będziemy.